Pod koniec mijającego już sezonu zaczęły pojawiać się doniesienia medialne, że Leo Messi nie przedłuży wygasającego z Paris Saint-Germain kontraktu i tym samym w przyszłym sezonie będzie występował w barwach innego klubu, co oczywiście od razu uruchomiło falę spekulacji na temat jego najbliższej przyszłości, a gdy tylko decyzja Argentyńczyka została oficjalnie potwierdzona, spekulacje przybrały na sile. Głównymi kandydatami do wygrania wyścigu o podpis Messiego zdawali się być F C Barcelona, a także grający w Arabii Saudyjskiej Al-Hilal, który oferował Argentyńczykowi niebotyczne wręcz wynagrodzenie, podczas gdy Barcelona rozpaczliwie wręcz starała się pozyskać odpowiednie fundusze i przekonać La Liga do zatwierdzenia jej planu finansowego. Wydawało się więc, że jak przy tego typu transferach ta saga będzie ciągnęła się naprawdę długo. Jednak niespodziewanie już na początku czerwca poznaliśmy nowy klub Leo Messiego. Zagra on w Interze Miami, występującym w lidze M L S w Stanach Zjednoczonych. Jak w ogóle rozumieć ten ruch? Co on może oznaczać dla Leo Messiego, F C Barcelony, Interu Miami, ale też całej M L S? Zapraszam Was na nowy odcinek na kanale Dziedzic Futbolu, w którym przedstawię Wam swoją opinię o transferze Leo Messiego do Interu Miami. Na samym wstępie warto krótko zaznaczyć, że sama decyzja o odejściu z P S G nie jest czymś zaskakującym, bowiem atmosfera w stolicy Francji po odpadnięciu w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów z Bayernem Monachium była niezwykle gęsta, nie ma co się oszukiwać. Messi nie został tutaj sprowadzony dla Mistrzostwa Francji, bo te P S G zdobywało w ostatnich latach seryjnie. Jego celem było doprowadzenie paryskiego klubu do pierwszego w historii triumfu w Lidze Mistrzów. Ta sztuka się nie udała, a w samym dwumeczu z Bayernem Messi nie był zbyt widoczny, nie pomógł raczej drużynie i kibicom nie podobała się jego postawa, był wręcz wygwizdywany w jego ostatnich meczach. No i to sprawiało, że czuł się na pewno zdecydowanie gorzej niż w ukochanej Barcelonie i nie ma co się dziwić, że nie chciał kontynuować swojej kariery w Paryżu. Jestem też przy tym przekonany, że w innym silnym europejskim zespole, gdzie atmosfera jest lepsza niż w Paryżu, o co przypuszczam nie trudno, Messiego nadal by było stać na dobre występy, bowiem nie był to może jego najlepszy indywidualny sezon w życiu, ale dorobek szesnastu goli i szesnastu asyst w trzydziestu dwóch meczach Ligi Francuskiej to i tak wciąż bardzo dobry wynik. Do tego po przerwie mundialowej Messi dla Paryżan zdobył dziewięć goli i dołożył sześć asyst, więc myślę, że spokojnie stać go jeszcze na dobre występy na najwyższym europejskim poziomie. Wiedząc, że Messi zdecydował się na grę poza Europą, nieuniknione są skojarzenia i porównania z transferem Cristiano Ronaldo do Al Nassr, bowiem mimo tego, że Argentyńczyk jak na swoje możliwości nie zaliczył wybitnego sezonu w piłce klubowej, to i tak nic to w porównaniu z tym, co w cudzysłowie osiągnął Ronaldo w Manchesterze United. Jego gra w tym klubie w tym sezonie była fatalna, atmosfera jeszcze gorsza i po prostu musiał odejść. I tutaj możemy znaleźć punkt wspólny dla tych dwóch transferów.
Ich tło było zupełnie inne, ale celem obu piłkarzy przy podejmowaniu decyzji o opuszczeniu kontynentu europejskiego było zapewne chęć znalezienia spokoju. Bo zarówno Messi, jak i Ronaldo grali w jednych z najbardziej medialnych klubów na świecie, gdzie siłą rzeczy ciśnienie na sukces jest niezwykle wysokie, ale przede wszystkim swoją markę zbudowali latami genialnych występów, a ich rywalizacja napędzała świat piłki nożnej przez wiele lat i nie ma co się dziwić, że wciąż wymagano od nich naprawdę dużo, no ale są oni pod koniec swoich karier, nigdy już nie będą w stanie dojść do najwyższego swojego poziomu sprzed kilku lat. Osiągnęli w piłce tak naprawdę wszystko i można to zrozumieć, że pod koniec swoich karier chcą się po prostu cieszyć grą bez parcia na kolejne trofea, których zdobyli już bardzo wiele, indywidualnie również osiągnęli mnóstwo i po prostu chcą zaznać spokoju i spokojnie pograć w ligach, gdzie to zainteresowanie medialne nie jest aż tak duże jak w Europie. Przejdźmy jednak w końcu do Interu Miami, bo warto w ogóle się dowiedzieć, z jakim klubem mamy do czynienia. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to fakt, że to bardzo młody zespół, którego współwłaścicielem jest David Beckham. Jego przystąpienie do rozgrywek M L S zostało ogłoszone pod koniec stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, a debiut tej drużyny w lidze amerykańskiej miał miejsce w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, a więc niedługo przed startem pandemii. Jak dobrze wiemy, sparaliżowała ona rozgrywki piłkarskie na całym świecie, nie ominęło to Stanów Zjednoczonych i w takich okolicznościach w swoim pierwszym sezonie Inter Miami w konferencji wschodniej zajął dziesiąte miejsce, zakwalifikował się do fazy eliminacyjnej playoff, gdzie jednak odpadł w pierwszym starciu z Nashville. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy rozegrany już w normalnym wymiarze okazał się dla Interu Miami gorszy, zakończył się jedenastym miejscem i brakiem kwalifikacji do fazy playoff. Najlepszy występ w swojej historii Inter Miami zaliczył w zeszłym roku, gdy zajął szóste miejsce w swojej konferencji i w pierwszej rundzie playoffów odpadł po starciu z New York City. Jednak zespół z Florydy nie poszedł za ciosem, a obecne rozgrywki mogą być najgorszymi w jego niedługiej historii, bowiem Inter Miami po siedemnastu rozegranych spotkaniach ma zaledwie piętnaście punktów i zajmuje ostatnie piętnaste miejsce w swojej konferencji. Najpopularniejszymi zawodnikami, którzy mieli okazję przywdziewać koszulkę Interu Miami, byli Gonzalo Higuain, a także Blaise Matuidi. Pierwszy to wicemistrz świata z Argentyną z dwa tysiące czternastego roku, siedemdziesiąt występów w barwach Interu Miami. Natomiast drugi to mistrz świata z Francją z dwa tysiące osiemnastego roku. On natomiast zaliczył w barwach Interu Miami czterdzieści osiem spotkań. W obecnej kadrze jednak na próżno szukać zawodników takiego kalibru, A obecnie najbardziej znanymi zawodnikami w Interze Miami, którzy mieli okazję grać niegdyś w Europie, są prawdopodobnie DeAndre Yedlin, znany między innymi z występów w Newcastle United, czy też francuski napastnik Corentin Jean, grający niegdyś w lidze francuskiej. W związku z tym Messi będzie absolutnie niekwestionowaną gwiazdą całego zespołu, ale też ligi, bo choć wiemy, że trafiało tutaj już sporo piłkarzy znanych z gry w Europie, chociażby Andrea Pirlo czy David Beckham, to piłkarza takiego kalibru jeszcze tutaj nie było. Mówimy w końcu o prawdopodobnie najwybitniejszym piłkarzu w dziejach piłki nożnej. Oprócz tego, że Messi niezaprzeczalnie wniesie czysto sportową jakość do ligi, to jego transfer będzie dla niej również olbrzymim skokiem marketingowym, bowiem jest to stosunkowo młoda liga, powstała tuż przed Mistrzostwami Świata w Stanach Zjednoczonych, które odbyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Znamy specyfikę lig zawodowych w Ameryce, N H L, N B A czy N F L. Są to ligi generujące ogromne zainteresowanie o wysokim poziomie sportowym. M L S rozwija się i na pewno też do tego dąży, a właśnie przyjście Messiego niewątpliwie będzie krokiem do przodu, który może popchnąć ligę i pomóc jej zyskać większą popularność. Charakterystycznym rozwiązaniem dla lig amerykańskich jest tak zwane salary cap, które w M L S objawia się tym, że każdy klub może przeznaczyć ograniczoną kwotę na wynagrodzenia dla piłkarzy i mam tutaj na myśli zarówno sumę wynagrodzeń dla całego zespołu, jak i kwotę, jaką można przeznaczyć na pensję dla jednego piłkarza. To ma stworzyć równe warunki dla wszystkich zespołów, by ktoś nie skompletował zbyt silnej kadry w porównaniu do innych drużyn w lidze, ale jest też przy tym reguła Designated Player, która pozwala każdemu klubowi na zakontraktowanie maksymalnie trzech zawodników wykraczających poza ten limit płac i taki status niewątpliwie w Interze Miami będzie miał Leo Messi. Inną specyficzną regułą w amerykańskich rozgrywkach jest brak spadków i awansów i M L S, tak jak na przykład N B A, jest ligą zamkniętą. Mogą do niej dołączyć jedynie kolejne drużyny, ale nie na zasadzie awansu. Messi nie przychodzi więc do Interu Miami, by bronić go przed degradacją, więc niewątpliwie ten spokój będzie znacznie większy, a presja związana z występami dla tego klubu mniejsza niż w jakimkolwiek czołowym europejskim klubie. Obserwując czołowe amerykańskie ligi, łatwo dojść do wniosku, że mamy tam do czynienia nie tylko z wysokim poziomem sportowym, ale także z wielkim show. Ich specyfika jest niewątpliwie inna niż w piłce europejskiej. Messi będzie miał status wielkiej gwiazdy, nie będzie pewnie pod tak sporą presją, będzie mógł bardziej cieszyć się grą i po prostu końcówką swojej kariery. Wrócę tutaj jeszcze na chwilę do porównań Messiego z Ronaldo, który jak dobrze wiemy gra w lidze Arabii Saudyjskiej. Ma ona zakusy, by ściągać coraz więcej światowych gwiazd, ale myślę, że M L S generuje i będzie generowała większe zainteresowanie, w czym jeszcze bardziej pomaga jej obecność Messiego. Myślę, że identycznie byłoby, gdyby to Ronaldo, a nie Messi grał w lidze amerykańskiej. Pozostając przy wątku rywalizacji Ronaldo z Messim, Odejście Messiego poza Europę jest pewnym symbolicznym, ale smutnym momentem, bowiem myślę, że jest już to na dobre koniec tej rywalizacji tych dwóch piłkarzy, przynajmniej na poziomie klubowym. Czy któryś z nich wróci jeszcze do gry w europejskich rozgrywkach? Ciężko mi to powiedzieć, ale nawet jeżeli tak się stanie, to pewnie będzie to trwało przez jeden, maksymalnie dwa sezony. Nadal możemy obserwować tych piłkarzy, ale na pewno nie będzie to nas tak elektryzowało. Zobaczymy, czy dotrwają oni jeszcze do kolejnego mundialu, ale niewątpliwie jest to kolejny krok ku końcu tej wspaniałej ery. Tak jak zapowiadałem na początku odcinka, powiem jeszcze kilka słów o Barcelonie. Nadzieje na powrót Messiego do Dumy Katalonii były olbrzymie. Tak się jednak, jak wiemy, nie stało. Z naszej perspektywy byłaby to fantastyczna sprawa. Moglibyśmy obserwować Roberta Lewandowskiego w duecie z Leo Messim, ale być może dla Barcelony to nawet lepiej. Przechodzi ona moim zdaniem identyczny okres, z jakim zmagał się kilka lat temu Real Madryt po odejściu Cristiano Ronaldo. Musiał się przyzwyczaić do gry bez swojej wieloletniej gwiazdy. Tak samo dzieje się w Barcelonie. Był to jej drugi sezon bez Messiego i jego powrót mógłby ten proces zakłócić. W krótkofalowej perspektywie powrót Argentyńczyka do stolicy Katalonii byłby na pewno wielkim wydarzeniem, ale nie jestem przekonany, żeby w długoletniej perspektywie był aż tak korzystny. Być może takie rozwiązanie okaże się więc korzystne dla każdej ze stron, dla Interu Miami i M L S. Niewątpliwie będzie to potężny impuls do dalszego rozwoju. Messi będzie mógł się spokojnie cieszyć końcówką swojej kariery, grając bez tak wielkiej presji jak w Europie. Natomiast Barcelona będzie mogła dalej kształtować zespół już w erze post-Messi. Ja sam jestem bardzo ciekawy, jak te wszystkie sprawy się potoczą. Czy Messi wróci jeszcze kiedyś do Barcelony? Tego w tej chwili nie możemy rozstrzygnąć, a ja Was tradycyjnie zachęcam do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was już na kolejne filmy. Do zobaczenia.